A co gdybym powiedział Ci, że istnieje konkretny sposób, żeby dojść od kompletnego zera do zarobienia pierwszego miliona? To jest ten sam sposób, z którego skorzystałem piętnaście lat temu, zakładając swoją pierwszą firmę z kapitałem trzy tysiące złotych na stronę internetową. Już po trzech latach ta firma generowała siedmiocyfrowe przychody rokrocznie, zresztą funkcjonuje do dziś. Jeżeli ja zaczynałem od zera w Bielsku Białej, bez mentorów, dofinansowania, pomocy rodziców, szkoleń czy wsparcia, dlaczego Ty nie mógłbyś zostać milionerem? Oto mój sześcioetapowy proces, który pomoże Ci zarobić pierwszy milion. Krok pierwszy. Zrozum różnicę pomiędzy tym, kim jesteś dzisiaj, a kim chcesz być w przyszłości. Czy chodzi o intelekt? Skądże? O pieniądze? W ogóle. To może o kontakty? Również nie. Chodzi o to, abyś po prostu zaczął działać. Często bez gotowości. Obojętnie, czy patrzę na środowisko sportowe, czy biznes, czy udane związki. We wszystkich wypadkach spektakularne efekty są nie dlatego, że ktoś ma dobry start, a dlatego, że wdraża w swoje nawyki to, czego się nauczył. Jak myślisz, kto ma większą szansę na sukces? Osoba bez stopnia naukowego, ale taka, która konsekwentnie działa, czy osoba, która ukończyła studia nawet ze specjalnym wyróżnieniem, natomiast musi kalkulować każde swoje działanie i sprawiać, żeby było perfekcyjne? W tym przypadku poprawną odpowiedzią jest osoba, która mniej analizuje i działa. Dlaczego? Nawet twój mniej uzdolniony kolega, wdrażając konkretną wiedzę w swoje działanie, uzyska więcej niż geniusz bez praktyki. Kluczem jest działanie. Tam, gdzie inni analizują, ty zaczynasz działać i wdrażasz wiedzę. To prowadzi nas bezpośrednio do kroku numer dwa, czyli marzenia się nie spełniają, marzenia się spełnia. Bez względu na to, czy marzysz o finansach, efektach sportowych, czy sukcesach osobistych, to nie przyjdzie do ciebie od tak. Marzenia się spełnia, a ty jesteś jedyną osobą w twoim życiu, która może to zrobić. To, czego potrzebujesz, to nawyk zwyciężania. Tak samo jak nauczyłeś się myć zęby czy prowadzić samochód. Musisz zrozumieć, że wygrywanie to też nawyk. Trochę bardziej skomplikowany, ale jednak nawyk. Można go trenować, aż w końcu wejdzie ci w krew, a ty nauczysz się zwyciężać. Dlatego zacząłem organizować jeden z większych eventów w Polsce, gdzie dziesiątki tysięcy osób zaczęło spełniać swoje marzenia poprzez sprawdzone techniki zwyciężania. To są te same techniki, których używałem z Robertem Lewandowskim, aby pomóc mu przezwyciężyć jego strach. To są te same techniki, których używałem, aby zdobyć Mistrzostwo Świata w siatkówce w dwa tysiące czternastym roku z reprezentacją narodową. A przy okazji możesz wygrać darmowy wstęp na moje roadshow z Twoją osobą towarzyszącą.
w jednym z dziesięciu miast w Polsce. Wystarczy, że opiszesz inspirującą historię ze swojego życia w komentarzu, a ja wybiorę najlepszy z nich i zaproszę Cię na roadshow. To, co teraz musisz zrozumieć, to to, że wszyscy wielcy sportowcy, z którymi współpracowałem, również najwięksi ludzie biznesu czy największe firmy, wdrażają nawyk zwyciężania. Jak możesz to zrobić? Krok trzeci to agregacja zysków marginalnych. Jak myślisz, czy jeden procent to dużo czy mało? Może wydawać się mało, ale jakby to było, gdyby poprawić kilka rzeczy o jeden procent? Pozwól, że posłużę się przykładem. Jest rok dwa tysiące trzeci. Brytyjski zespół kolarski. Jeden złoty medal olimpijski na koncie, ale żadnych wygranych w Tour de France. Jest tak źle, że znana firma rowerowa nie chciała nawet, aby jej rowery były używane przez tą drużynę narodową. Wszystko zaczyna się zmieniać, gdy na scenę wkracza Dave Brailsford. Jego strategia? No właśnie, agregacja zysków marginalnych. Każdy aspekt treningu optymalizowany o jeden procent. Brailsford wkrótce staje się znany jako pan jeden procent. Zmiany były może małe, ale kumulowały się. Przeprojektowano siodełka, dostarczono lepsze materace, zastosowano nowe metody żywienia. Każda zmiana przynosiła niewielką poprawę, ale razem, razem te zmiany zaczęły robić różnicę. I tak zaczęła się ich podróż, wyścigi, wyzwania, zwycięstwa, porażki. Ale z każdym krokiem stawali się silniejsi. I w końcu sukces. Pierwsze mistrzostwo, potem kolejne i kolejne i kolejne. W ciągu dekady od dwa tysiące siódmego do dwa tysiące siedemnastego roku zdobyli sto pięć tytułów mistrzów świata, kilkanaście złotych medali olimpijskich oraz wygrali pięć razy Tour de France. To jest idealna historia o tym, jak małe zmiany mogą prowadzić do wielkich zwycięstw. Dlatego już teraz Ty pomyśl, jakie małe nawyki możesz wprowadzić do swojego życia, aby z dnia na dzień stawać się coraz lepszym. Ale żeby to zrobić, musisz przestać skupiać się na negatywnych nawykach. Krok czwarty. Przełam nawyk bycia aktualnym sobą. Ponieważ jeśli chcesz osiągnąć radykalnie inny rezultat, to musisz oczywiście robić radykalnie odmienne rzeczy. Największym sposobem na to jest po prostu zmiana otoczenia. Sam dorastałem w środowisku osób, które nie za bardzo chciały się rozwijać. Nie miałem też niestety w rodzinie żadnego przedsiębiorcy, a moi szkolni nauczyciele uczyli mnie po staremu, starych lektur, starych metod, starych sposobów myślenia. Wiedziałem, że to nie jest to, czego tak naprawdę chcę. I wiedziałem, że jeśli będę powtarzał stare nawyki, nie osiągnę na pewno nic nowego. Szaleństwem jest bowiem oczekiwać innych rezultatów, jeśli ty ciągle robisz to samo. Owszem, ludzie są przywiązani do osoby, którą jesteś teraz. I być może ostatnią rzeczą, jakiej chcieliby twoi znajomi, byłoby to, żebyś stał się kimś nowym, abyś zaczął się rozwijać. Wiem, że brzmi to trochę brutalnie, ale taka jest rzeczywistość. Najszybszym sposobem jest po prostu dramatyczne odwrócenie sytuacji, w której się znajdujesz, wykorzeniając się z tego i umieszczając się w nowym środowisku, co prowadzi do kroku numer pięć. Jak działać? Jeśli chcesz mieć przewagę w życiu, musisz działać odwrotnie, niż robi to dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi w Twoim otoczeniu. Pomyśl, co robi większość ludzi. Idą na studia, zdobędą tytuły, potem pierwsza praca, oczywiście na etacie, będą się wspinać stopniowo po szczeblach kariery, wezmą kredyt, kupią dom. Zazwyczaj nie czują ognia do życia w takim stylu, dlatego że to jest coś, co narzuciła im kultura. A teraz spójrzmy na poziom mikro. Większość ludzi korzysta z telefonu, przewijając social media. Oglądają Netflix, czekają na weekend, aby można było się znowu zabawić. Ciągle powtarzając ten cykl każdego tygodnia, każdego miesiąca i każdego roku. W końcu budzą się któregoś poranka i myślą, jak ja się tutaj kurwa znalazłem. Zastosujemy mentalny model inwersji i po prostu zrobimy coś przeciwnego do tego, co robią wszyscy, aby uzyskać wynik przeciwny do tego, co robią wszyscy otaczający cię ludzie. Więc zamiast przewijać TikToka, znajdź tam nową pasję. Zamiast karmić się fast foodami, zacznij odżywiać się zdrowo. A zamiast harować jak wół, zacznij delegować i budować skalę. Więc to, co możemy razem zrobić, to nauczyć się technik do zarządzania sobą w czasie, tak żeby Twoja firma działała na autopilocie. Dlatego mam dla Ciebie specjalny link, który znajduje się poniżej tego nagrania. Tam znajdziesz więcej mojej wiedzy i trzy konkretne techniki na to, jak skalować swój biznes. Kliknij koniecznie już teraz. Wiem, że to wszystko, co tutaj mówiłem, brzmi jak ogrom pracy. I dokładnie tak jest. Wygrana wymaga poświęcenia. Jeśli jednak tego poświęcenia nie podejmiesz, może się okazać, że jeszcze bardziej żałujesz miejsca, w którym pozostałeś. Subskrybuj mnie więc na YouTubie i do zobaczenia w następnym filmie.